Oprócz odpustów zupełnych istnieją jeszcze odpusty częściowe, nazywane też cząstkowymi. Są one jakimś częściowym tylko uwolnieniem od kary należnej za nasze grzechy. Częściowo uwalniają nas one od tej kary, która jest nam potrzebna, by oczyścić się całkowicie z naszych grzechów, by wydoskonalić w pełni naszą miłość. Częściowo uwalniają nas od kary, którą człowiek ściąga na siebie przez swoje grzechy. Kościół praktycznie z każdym dobrem związał odpust częściowy. Ten odpust cząstkowy związany jest z każdym aktem strzelistym, z każdym dobrym czynem miłosierdzia, z wyznawaniem wiary przed innymi, na przykład kiedy ktoś robi znak krzyża przed Kościołem. W starszych modlitewnikach możemy znaleźć przy różnych modlitwach uwagę, że za odmówienie jakiejś modlitwy zyskuje się na przykład trzysta dni odpustu, siedem lat i tym podobnie. To liczenie wzięło się stąd, że w pierwszych wiekach za grzechy praktykowano długie i bardzo surowe pokuty, które trwały przez wiele miesięcy, a nawet przez wiele lat. Dopiero po odbyciu takiej pokuty można było otrzymać rozgrzeszenie. Potem te długotrwałe formy pokuty zostały zastąpione przez inne, przez modlitwę, wspieranie ubogich, pielgrzymki i tym podobnie. Te czyny pokutne zwalniały o jakiś ściśle określony czas z obowiązku odbywania tej długotrwałej pokuty. Było to oczywiście zwolnienie z pokuty ziemskiej, z pokuty związanej z sakramentem pojednania. Później zaczęto to skracanie odnosić do czyśćca. Wyobrażano sobie, że za odmówienie jakiejś modlitwy dokona się skrócenie naszego pobytu w czyśćcu o jakąś ściśle określoną ilość dni, miesięcy, lat. I tak przez długie wieki odpusty częściowe mierzono w dniach, miesiącach i latach. Papież Paweł szósty zniósł liczenie odpustów częściowych według chronologii ziemskiej. Te odpusty skracają w jakiejś mierze pobyt dusz w czyśćcu, ale nie potrafimy tego wyrazić naszym językiem ludzkim.
Wszystkie odpusty są nie tylko pomocą dla nas, ale równocześnie zachętą ze strony Kościoła, by czynić jak najwięcej dobra. Każde dobro ma w sobie moc oczyszczającą, a Kościół do różnych form dobra dołączył jeszcze odpusty, aby owoce duchowe za praktykowanie czegoś i tak już pożytecznego były dla nas jeszcze większe.